Program ten powstał dzięki finansowemu wsparciu przyjaciół i partnerów służby Joyce Meyer Ministries.
Your Christianity will never be exciting to you until you learn to have this close communication with God.
Chrześcijaństwo nigdy nie stanie się dla nas ekscytujące, aż nie nauczymy się żyć w bliskiej komunikacji z Bogiem.
And I'm just going to throw this out.
Powiem nawet więcej, można być tak blisko Niego, jak się tylko chce.
You can be as close to God as you want to be.
Wszystko zależy od tego, ile czasu jest się gotowym w to zainwestować.
It all depends on how much time you're willing to put into it. All right, I'm going to talk to you today about divine guidance or hearing God's voice.
Dzisiaj będę kontynuować nauczanie na temat Bożego prowadzenia lub słyszenia Bożego głosu.
So I can't talk about my relationship with God without saying, and God told me, and God said, and that doesn't mean I'm hearing audible voices all the time, but that's the promise of the New Testament, that we will have the Holy Spirit in us.
Osobiście nie mogłabym nikomu opowiedzieć o mojej relacji z Bogiem bez wtrącania powiedział mi to, Bóg powiedział tamto, ale wiecie co? To wcale nie znaczy, że nieustannie słyszę Jego fizyczny głos. Ale w Nowym Testamencie znajduje się obietnica mówiąca, że mieszka w nas Duch Święty.
Jesus said, you're better off if I go away.
Jezus powiedział, że lepiej jest dla nas, jeśli On odejdzie.
I've been with you, but now I'm going to be in you through the Holy Spirit.
Wcześniej był z nami fizycznie, ale od teraz będzie z nami przez Ducha Świętego. W Jana 16 czytamy też, że otrzymujemy Ducha Świętego, aby przebywać z Nim w bliskiej relacji.
And in John 16, it says, I'm giving him to you so you can be in close fellowship with him. We're supposed to have, believe it or not, a conversational relationship with God.
Uwierzcie lub nie, ale powinniśmy mieć z Bogiem relację opartą na rozmowie. To oczywiście nie znaczy, że możemy z Nim usiąść i porozmawiać tak, jak rozmawiamy z ludźmi przy filiżance kawy.
Now, that doesn't mean that you're going to sit and have a conversation with God like you would somebody over a cup of coffee. That's why you have to learn how God speaks.
Dlatego właśnie musimy nauczyć się, w jaki sposób mówi Bóg i zrozumieć, że On nie jest zainteresowany naszą 45-minutową coniedzielną frekwencją w kościele.
But we need to learn that God is not just interested in our 45-minute trip to church on Sunday morning. He wants into our whole life, every day, everything.
Bóg chce być w całym naszym życiu, w każdym dniu i we wszystkim.
I just double dare you to invite God to mess in any area of your life that he wants to.
Rzucam wam wyzwanie do zaproszenia Boga do pozmieniania każdej dziedziny waszego życia według Jego gustu.
Come on, somebody's agreeing.
Słyszę, że ktoś się ze mną zgadza.
I'm going to talk to you. God, I invite you to get involved in any area of my life that you want to.
Boże, zapraszam Cię do włączenia się w każdą dziedzinę mojego życia, w jaką chcesz. Wyważ drzwi, które przed Tobą zamykałam.
Bust down those doors that I've kept closed to you.
Daję Ci teraz dostęp do moich myśli, finansów, przyjaciół, rozrywki i sposobu ubierania.
I give you access to my thoughts, my finances, my friends, my entertainment, how I dress.
Chcę, żebyś rozprawił się we mnie ze wszystkim, co tego wymaga, tak, abym mogła stawać się bardziej podobna Tobie.
I want you to deal with everything in me that needs to be dealt with so I can become more and more like you. Anybody?
Kto się zgadza?
And can I tell you something?
Mogę wam coś powiedzieć?
And I honestly believe this.
I szczerze w to wierzę.
I believe when you hear preaching like this, I think it excites your spirit.
Wierzę, że kiedy słuchacie takiego nauczania jak to, wasz duch zaczyna się radować. Można to praktycznie zaobserwować, dlatego że nawet jeżeli nasze ciała nie są przychylne temu, co słyszą, albo boją się tego, co może się stać, to duchowo wiemy, że jest to dobre i zaczynamy radować się, bo zostaliśmy stworzeni, by stawać się bardziej jak Jezus, by wzrastać i żyć na Jego podobieństwo przez cały czas.
You can almost see it because even though part of you, maybe your flesh doesn't want to do it or is afraid of what might happen, spiritually you know that it's right. And you get excited because that's what we're created for, for Christ-likeness, to grow and to become more and more and more like him all the time. Awesome.
Podoba mi się to nauczanie.
I like this message. So if you're going to hear from God, the first thing you need to do is believe that you can hear from God.
Ale jeżeli mamy kiedykolwiek usłyszeć coś od Boga, to najpierw musimy uwierzyć w to, że to możliwe. Pewni ludzie, którzy tu siedzą, już o tym słyszeli, ale jeżeli oglądasz nas teraz w telewizji, to możliwe, że idea słuchania Boga jest dla ciebie zupełnie czymś nowym.
So probably not in here, you wouldn't experience this, but if you're watching by television and this is something new for you, hearing from God. I mean, I went to a church for a long time and I never heard from God.
Ja sama przez długi czas chodziłam do kościoła i nigdy nie słyszałam Boga. Albo nawet jeśli słyszałam, to tego nie rozumiałam.
Or if I did, I didn't know what I was hearing. I didn't
Nie miałam na ten temat pojęcia.
really know.
Nikt mnie tego nie nauczył.
I wasn't taught that.
Tak naprawdę uczono mnie bardziej, że to trochę niebezpieczne, kiedy ludzie zaczynają myśleć, że go słyszą.
Matter of fact, it almost comes across like it's dangerous for people to think that they're hearing from God.
Pewna kobieta zapytała kiedyś, dlaczego kiedy my mówimy do Boga, to nazywamy to modlitwą, ale jeżeli On nam odpowiada, to już jest to choroba psychiczna.
One woman said, why is it that if we talk to God, it's prayer, and if he talks to us, we're psychotic?
Jeżeli zaczniemy opowiadać innym, że słyszymy Boga, to będą gotowi nas zamknąć.
You go around telling people that God talks to you and they're ready to lock you up.
Ale ja tego zupełnie nie rozumiałam, bo przecież Biblia jest wypełniona stwierdzeniami w stylu Bóg powiedział, Bóg powiedział.
But I don't understand that, because all through the Bible, God said, God said, God said. I mean, he talked to Moses, to Joseph, to Abraham, to Isaac, to Jacob.
Rozmawiał przecież z Mojżeszem, Józefem, Abrahamem, Izaakiem, Jakubem.
You say, yeah, but now after the resurrection, aren't things different now?
Wielu ludzi stwierdza, no tak, ale czy po zmartwychwstaniu sytuacja się trochę nie zmieniła, ale przecież mówił też do Saula, który potem przyjął imię Paweł, a więc Bóg naprostował jego postępowanie już po zmartwychwstaniu.
Well, he talked to Saul, who was later named Paul, after the resurrection, and got him straightened out. You can't read the book of Acts without knowing that these people were in communication with God in a variety of ways.
Nie da się też czytać dziejów apostolskich bez świadomości, że wielu opisanych tam ludzi słyszało Boży głos na różne sposoby. I powiem wam, że chrześcijaństwo nigdy nie stanie się dla nas ekscytujące, aż nie nauczymy się słyszeć Bożego głosu
And I'm going to tell you something. Your Christianity is never going to be exciting to you until you learn how to hear from God <clears throat> and be led and guided by his voice in your life.
i dać Mu się prowadzić i kierować w naszym życiu.
I'm going to say it again.
Powtórzę to jeszcze raz.
Your Christianity will never be exciting to you until you learn to have this close communication with God.
Chrześcijaństwo nigdy nie stanie się dla nas ekscytujące, aż nie nauczymy się żyć w bliskiej komunikacji z Bogiem.
And I'm just going to throw this out.
Powiem wam więcej, można być tak blisko Niego, jak się tylko chce.
You can be as close to God as you want to be.
Wszystko zależy od tego, ile czasu jest się gotowym w to zainwestować.
It all depends on how much time you're willing to put into it. Time.
Czas.
You can't have good relationship with anybody without time.
Z nikim nie można zbudować dobrej relacji, póki nie poświęci się na nią czasu, ani relacji z dziećmi, ani z małżonkiem, ani z przyjaciółmi.
Not your kids, not the person you're married to, not friends. I mean, relationships are built on time and through being involved in each other's lives.
Każda relacja zbudowana jest na czasie i angażowaniu w siebie nawzajem.
So This meeting that I was in, I talking about, God told me this, and I felt like God said this, and the man in charge got up right behind me and
A więc na spotkaniu w kościele, o którym wcześniej wspomniałam, powiedziałam, że Bóg mi powiedział to i tamto. I prowadzący stanął tuż za mną i zaczął poprawiać moje własne słowa, co szczerze mówiąc było dosyć zabawne.
basically corrected me, which that was fun. But then it was very thrilling to me because the next speaker that got up was somebody who was a little more accepted and respected in those circles, and he taught a message called The Whispers of God, and everybody loved it.
Ale byłam już naprawdę uradowana, kiedy następny mówca po mnie, człowiek, który był trochę bardziej akceptowany i szanowany w tym towarzystwie, zaczął nauczać na temat Bożych szeptów, co wszystkim bardzo się spodobało. Co jest tą samą rzeczą, tylko że ludzie z jakiegoś nieznanego mi powodu strasznie się obruszają, kiedy się im mówi, że Bóg coś powiedział, pokazał albo położył coś komuś na sercu.
It's the same thing. It's just I don't know why people get all wigged out if you say God told you something, or he showed you something, or he put something in your heart. I think there's ways that we can say it and ways that we don't need to say it, especially if you're around people that don't get it.
Myślę, że czasami możemy o tym mówić w konkretny sposób, a czasami musimy używać innych wyrażeń, szczególnie jeśli znajdujemy się w otoczeniu ludzi, którzy tego nie rozumieją.
I wouldn't be saying all the time, God told me this, God told me that, God said this, God said that.
Nie mówiłabym w każdym miejscu, że Bóg mi powiedział to, tamto.
I mean, I've kind of learned to adapt the language I believe God put in my heart,
Z biegiem czasu nauczyłam się stosować odpowiednie określenia. Wierzę, że Bóg położył mi to na sercu, albo czuję, że Bóg prowadzi mnie w stronę czegoś, dlatego że można odstręczyć wielu ludzi przez używanie nadduchowych określeń, których nie rozumieją.
or I feel like God's leading me to, because you really can drive a lot of people off using some kind of super spiritual language that they don't understand.
To sprawi tylko, że wezmą nas za czubków.
It's just going to make them think you're a nutcase. Everybody say, I hear from God.
Niech wszyscy powiedzą, słyszę Boga.
Because you're never going to hear from God until you believe that you can.
Dlatego, że nigdy Go nie usłyszymy, póki nie uwierzymy, że można Go usłyszeć.
So you need to stop even saying, I'm afraid I'm not hearing from God.
Musimy przestać powtarzać, obawiam się, że ja Go nie słyszę, albo nie sądzę, żeby do mnie coś mówił, ale mówi do nas.
I don't think God talks to me. God talks to you.
Może po prostu jeszcze się nie zorientowaliśmy, że to Bóg.
You may have not figured out it's God yet, but he talks to you. I believe God's talking to you right now.
Ale mówi do nas cały czas. Wierzę, że mówi teraz też.
I mean, what's the point in me being here if I don't believe that God is speaking to you through me?
Bo inaczej dlaczego mielibyśmy tutaj teraz siedzieć, jeżeli nie uwierzylibyśmy, że Bóg przeze mnie mówi?
You sure don't need to hear from me.
Zdecydowanie nie potrzebujecie słyszeć mnie, tylko Boga.
You need to hear from God. And so really, every time you come to church, you need to come with the attitude that God is going to speak to me today.
Więc za każdym razem, kiedy przychodzimy do kościoła, musimy przychodzić z nastawieniem, że dzisiaj Bóg coś do mnie powie.
God's going to say something to me today, and I'm not going to miss it, and I'm going to do whatever he says.
Dzisiaj mi coś powie, a ja tego nie przegapię i zrobię to, co mi powie.
That'll change things.
Takie podejście wszystko zmieni.
Faith comes by hearing, and hearing comes by the preaching of the Word of God concerning Christ.
Wiara zatem rodzi się dzięki przesłaniu, a treścią tego przesłania jest to, co mówi Chrystus.
Now, because of that love for God and his Word, that was when I started feeling like that God was saying things to me.
To właśnie z powodu miłości, jaką czułam do Boga i Jego słowa, zaczęłam czuć, że Bóg mówi do mnie różne rzeczy i to było dla mnie niesamowicie ekscytujące, bo nigdy wcześniej czegoś takiego nie przeżyłam.
And it was, man, it was exciting because it was new for me. And the thing was that a lot of it, I'd say most of it, was simple, Everyday practical things
Ale rzecz w tym, że ogromna część tego, co słyszałam, dotyczyła prostych, codziennych praktycznych spraw związanych z moim codziennym życiem.
involved in my everyday life. I remember, matter of fact, it was actually the day that God touched me.
Nawet pamiętam, co robiłam, kiedy Bóg po raz pierwszy mnie dotknął.
I bowled on Friday nights and in a league, and I was bowling so bad that night.
Co piątek wieczór chodziłam grać w kręgle sportowe i tamtego wieczoru zaciekle walczyłam i nagle poczułam, że Bóg mnie pyta, dlaczego nie poprosisz mnie o pomoc?
And I felt the Lord say, well, why don't you just ask me to help you?
A ja pomyślałam, nie wypada prosić Boga o pomoc w kręglach.
And I thought, well, you don't ask God to help you bowl.
Przecież to nie jest coś, czym zawracałabym Bogu głowę.
I mean, that wasn't the kind of things you bothered God with. I mean, this is God.
Chodzi o to, że przecież to jest Bóg.
You only take the emergencies to him. But see, that's our problem.
On wysłuchuje tylko nagłych przypadków, ale widzicie, tu leży cały problem.
He wants to be involved in everything that you're involved in.
Bóg chce być zaangażowany we wszystko, co robimy.
Everything.
Wszystko. W taki sposób możemy zbudować z Nim relację i przyjaźń, a przecież i tak dla Boga nic nie jest ukryte.
That's how you have this relationship and this fellowship. And it's like you can't hide anything from God anyway.
On wie o wszystkim, co robimy, jeszcze zanim to zrobimy.
He already knows everything you're going to do before you do it. And you should ask him to help you with anything that you're having an issue with.
Więc powinniśmy prosić Go o pomoc we wszystkim, z czym sobie nie radzimy.
I met a woman in a store, and she was working there, and I found out she was a Christian, and so I got curious about how they're paid.
Spotkałam kiedyś kobietę w sklepie, która tam pracowała i okazała się, że była chrześcijanką, więc zaczęłam z nią rozmawiać, ile się zarabia w takiej pracy i pytałam ją, czy dostaje pensję, czy może zarabia na prowizję, jak to wygląda.
I said, do you get a salary, you on commission? How does this work here? And she said, well, we're actually on salary, but we
I powiedziała mi, dostajemy tu wypłatę, ale musimy osiągnąć konkretny poziom sprzedaży.
have to meet a quota.
Jeżeli nam się nie uda, to możemy stracić pracę.
And if we don't meet that quota, then we could lose our jobs.
I dodała, że ostatnimi czasy mało jej się udało sprzedać produktów.
And she said, things have been kind of slow for me lately. And I said, well, why don't you just pray that God will give you favor and he'll send the customers to you?
Zapytałam ją więc, dlaczego nie pozwoli, aby Bóg okazał jej przychylność, żeby przysłał jej więcej klientów.
And she said, well,
A ona mnie spytała, czy to w ogóle wypada
would it be right to ask God
prosić Boga
to help me with something like that?
o coś takiego?
Now, she'd been a Christian 27 years, and she didn't know that she could ask God to give her favor and send customers her way.
Ta pani była chrześcijanką już od 27 lat, a mimo to nadal nie wiedziała, że można prosić Boga o przychylność i więcej klientów.
You're not trying to take something away from somebody else.
Robiąc to, nie prosi przecież, żeby zabrał ich komuś innemu.
I mean, they could pray the same prayer, but if they don't know how to, that doesn't mean that you got to sit around and have nothing.
Inni pracownicy mogliby się modlić o to samo. Słuchajcie, zacznijmy prosić Boga o przychylność i sprawdźmy, co się stanie.
Come on, you start asking God for favor and see what happens. I mean, I love it.
Szczerze uwielbiam to, wierzę w Bożą przychylność i postrzegam ją jako najzabawniejsze, najśmieszniejsze, prawie że puszczanie oczka przez Boga.
I trust God for favor, and I see some of the funniest, the most amusing. It's like a little wink from God. Come on, you have not because you ask not.
Słuchajcie, nie otrzymujecie, bo nie prosicie.
You start asking.
Zacznijmy więc prosić. A co jeśli poproszę o coś niewłaściwego?
Well, what if I ask for the wrong thing? Well, you won't get it.
To wtedy tego nie dostaniesz. W każdym razie poprosiłam wtedy Boga o pomoc w grze w kręgle.
Anyway, so I asked God, okay, Lord, I asked you to help me bowl. And man, I started throwing strikes and spares, and it was just like, wow.
I nagle zaczęłam zdobywać niesamowicie dużo punktów, aż nie mogłam w to uwierzyć, wiecie.
I remember getting so excited back then about hearing from God.
Pamiętam, jak mnie to cieszyło, kiedy słyszałam Boga.
And then I would have these things where, oh, God, I need to hear from you.
I wiecie, zdarzyło mi się modlić do Niego, mówiąc Mu, że potrzebuję coś od Niego usłyszeć, jakieś słowo i wtedy...
I need a word from you, God. And then I would, you know how we do? And then I'd dive at my Bible, and
Wiecie, jak to jest, otwierałam Biblię i...
Natychmiast biegłam do Dave'a, krzycząc: nie uwierzysz, co się stało!
And then I'd run to Dave. Oh, you're not going to believe it.
Zapytałam o to Boga i zobacz, co mi pokazał.
I asked God this, and this is what he showed me.
Ale wiecie co? To tylko ekscytujące, dopóki nie zaczęłam otwierać wersetów w stylu: biada ci, pokrętny grzeszniku.
Well, that was exciting until I started getting stuff like, oh, you wicked sinner, woe be unto you. I mean, you know you kind of gone too far when you got to take 12 tries to try to find something.
Wiadomo, kiedy sprawy posunęły się za daleko, jeżeli potrzeba nam 12 prób na znalezienie jednego dobrego wersetu.
Come on, are you home out there?
Słuchajcie, czy ktoś z was tak robił?
12 tries trying to find something that you actually would like to have.
12 podejść, zanim znajdziemy cokolwiek, co chociaż trochę nam pasuje. Ale dlaczego tak się dzieje?
Well, why is that? Well, when you're a baby Christian and God's trying to prove himself to you, he'll do some outrageous things.
Dlatego, że kiedy jesteśmy raczkującymi chrześcijanami i Bóg próbuje nam udowodnić swoje istnienie, to będzie robił niesamowite rzeczy.
But I said last night, and I'll say it again today, the longer you walk with God, the less of that kind of stuff you're going to get.
Im dłużej żyjemy z Bogiem, tym mniej doświadczamy takich wydarzeń.
You know why?
Wiecie dlaczego?
Because God expects us to grow up and mature and to listen, to know his heart and just not to have to be told everything to do and not to do, because as you get to know him, no wonder the Apostle Paul said, for my determined purpose is to know him.
Bo Bóg oczekuje od nas, że dorośniemy i dojrzejemy do słuchania i poznania Jego serca, a nie tylko potrzebowania ciągłych instrukcji, co robić, a co nie, dlatego że im bardziej Go poznajemy, to jak napisał Paweł apostoł, stajemy się zdeterminowani, by Go poznać, by poznać Boga.
To know him.
Poznanie Boga musi stać się naszym największym priorytetem.
That needs to be our number one purpose, to know him, to know the character of God, to know what we can expect from him, to learn when he's speaking to us or how he's leading us and how he's guiding us.
By Go poznać, by poznać Jego charakter, by wiedzieć, czego możemy się po Nim spodziewać i nauczyć się rozpoznawać, kiedy do nas mówi albo kiedy nas kieruje i prowadzi.
So I don't use that one much anymore because it always just is a waste of time anyway.
Więc nie stosuję już tej metody, bo to zawsze tylko strata czasu. W Jeremiasza 33:3 Bóg powiedział: wołaj do mnie, a odpowiem ci i oznajmię ci i pokażę rzeczy wielkie i potężne rzeczy, rzeczy ukryte i niedostępne, których nie byłeś świadom i nie byłbyś w stanie rozpoznać.
Jeremiah 33:3, call to me and I will answer you, and I will tell you and even show you great and mighty things, things which have been confined and hidden, which you do not know and understand and cannot distinguish. Now, as I said, God spoke to people all over the Bible.
Tak jak już mówiłam, Bóg wielokrotnie przemawiał do ludzi w Biblii.
So to act like it's not something he does, I just doesn't make any sense to me at all.
Więc upieranie się, że już tego nie robi, nie ma dla mnie najmniejszego sensu.
A great man of God was asked, matter of fact, it was Dallas Willard,
Pewien wspaniały Boży człowiek imieniem Dallas Willard został zapytany, w jaki sposób nauczył się słyszeć Boga.
how he learned to hear from God. And he said, through making a lot of mistakes.
Odpowiedział na to, że poprzez popełnianie wielu błędów. A więc zauważcie, że słuchania Boga trzeba się nauczyć.
So here's the thing, hearing from God is a learning process. And if you're ever going to learn to have the kind of communication with the Lord that I'm talking to you about right now, number one, you have to realize you're not always going to be right.
Jeżeli kiedykolwiek chcemy dojść do takiego poziomu komunikacji z Bogiem, o jakim teraz rozmawiamy, to po pierwsze, musisz się przygotować na to, że nie zawsze będziesz miał rację.
But when you're not right, don't let it frighten you.
Ale jeśli tak się stanie, nie dajmy się temu przestraszyć.
I nie myślmy od razu, że jak tak dłużej pójdzie, to nabawię się w końcu kłopotów.
To think, well, I'm just going to get myself in trouble if I keep that up. The longer you work with God and the more you get to know Him, the more you'll be able to discern if what you think you're hearing is actually right.
Dlatego, że im dłużej będziemy żyć z Bogiem i poznawać Go, tym łatwiej będzie nam ocenić, czy to, co myślimy, że słyszymy od Boga, rzeczywiście od Niego jest.
And the more you know the Word of God especially, the more you can judge what you think you're hearing or feeling by the Word.
Tak samo im więcej będziemy poznawali Boże Słowo, tym łatwiej będzie nam ocenić to, co myślimy i czujemy przez pryzmat Pisma Świętego.
And I don't care what you think God is saying, if it doesn't line up with the Word, then it's not God.
Bo to, co nie zgadza się z Jego Słowem, to na pewno nie pochodzi od Niego. W porządku?
Okay?
Uwierzmy bardziej w to, że Bóg do nas mówi, niż w to, że dobrze Go słyszymy.
Trust God to speak to you more than you trust yourself to hear from Him. A couple of you got that.
Widzę, że parę osób to rozumie, ale świadomość tego bardzo mi pomogła, bo tak usilnie próbowałam usłyszeć coś od Boga, że w takich momentach łatwo jest kompletnie się zagubić.
But that was something that really helped me, because I used to try to hear from God, try to hear from God, try to hear from God. And when you get into one of those modes, you just get yourself so confused, and actually it's an opportunity for the devil to take advantage of you and try to deceive you.
A to jest najlepsza okazja dla szatana, żeby wykorzystać okazję i spróbować nas zwieść. A więc Bóg położył mi na sercu takie słowa: zamiast ufać sobie, że mnie usłyszysz, zaufaj, że będę do ciebie mówił.
And so the Lord just put on my heart, He said, instead of trusting yourself to hear from me, trust me to speak to you.
Bo wiecie, jak Bóg chce nam coś powiedzieć, to znajdzie sposób, żeby przekonać nas, że to naprawdę On.
Because you see, when God speaks, He has His ways of making sure that you know that it's Him.
Więc niektórzy z was mogą teraz zdjąć z siebie cały ciężar i powiedzieć sobie, zamiast usilnie starać się słyszeć coś od Boga, kiedy bardzo potrzebuję odpowiedzi, wiem, Boże, że mogę Ci zaufać i codziennie dziękować Ci za to, że mówisz do mnie we właściwym czasie, we właściwy sposób, więc ja upewnię się, że nie mam w głowie zamieszania i że zrozumiem tak naprawdę, co próbujesz mi przekazać.
So some of you can take a lot of pressure off yourself right now and say, instead of this trying to hear from God, when I need to know something, God, I'm going to ask you, and I'm going to expect you and even thank you on a daily basis that you are speaking to me at just the right time, in just the right way, and you will make sure that I'm not confused and that I know what you're really saying. Don't have a preconceived idea of how God will speak,
Nie posiadajmy żadnych przedwczesnych oczekiwań na temat tego, w jaki sposób Bóg do nas przemówi, bo z pewnością nas zaskoczy.
because He'll surprise you just as soon as you think you got it figured out one way,
Jak tylko wszystko sobie poukładamy według jednego schematu, On zadziała inaczej.
He's going to do something different. Have a heart that's ready to obey whatever God might say.
Musimy mieć serce gotowe do posłuszeństwa Bogu we wszystkim, co nam mówi.
You can't hear from God if you're going to have selective hearing.
Nie da się Go słyszeć, praktykując wybiórcze słuchanie. Mam na myśli, nie podoba mi się to, co słyszę, więc to na pewno nie Bóg.
That means I don't like that, so that's not God.
A to mi pasuje, więc to musi być Bóg.
Well, I like this one, so that is God. Amen? If God isn't speaking to you, it might be a good idea to ask you if you did the last thing He told you to do.
Ale jeżeli Bóg do nas nie mówi, to może warto przypomnieć sobie, czy zrobiliśmy ostatnią rzecz, którą nam polecił zrobić.
Come on, right now, I'm just making some comments, things I've learned over the years.
Słuchajcie, teraz mówię z doświadczenia na podstawie tego, czego nauczyłam się w ciągu tych wszystkich lat.
This afternoon, we're going to get into some more of the specifics of how God speaks and how you can hear.
Za chwilę dokładnie przyjrzymy się temu, na jakie sposoby Bóg mówi i jak możemy Go słyszeć, ale wszystko, o czym teraz rozmawiamy, też jest bardzo ważne.
But all of these things are important. For example,
Na przykład, czy próbujesz słuchać Boga, będąc na kogoś zagniewany?
are you trying to hear from God about something really important in your life, but you're mad at somebody?
You're not going to hear like that because you got to hear from the inside.
Nic w takim razie nie usłyszycie, bo słuchanie przychodzi z naszego wnętrza.
And if your soul's all blocked up with bitterness and resentment and anger and strife and unforgiveness, you're not going to hear God.
A jeżeli nasz duch jest przygnieciony nieprzebaczeniem, rozgoryczeniem, żalem, zawiścią lub złością, to nie słyszymy Boga.
If there's anything that the church needs to do, it needs to get over being mad at somebody all the time.
Jeżeli istniałaby jedna rzecz, którą musimy przestać robić jako Kościół, to musimy przestać cały czas być źli na kogoś innego.
Come on.
Słyszycie mnie?
Who are you mad at?
Na kogo się złościcie?
Amen.
Nie wszystko słyszałam, ale brzmiało dobrze.
I didn't hear all that, but it sounded good.
Wiecie, lubię móc każdego ranka spokojnie usiąść i pomyśleć, aby móc szczerze powiedzieć Bogu, wydaje mi się, że na nikogo dzisiaj się nie gniewam, Boże.
You know, I like to be able to think for a moment in the morning and be able to say to God, as far as I know, God, I'm not angry at anybody. I don't have any strife in my heart.
Nie ma w moim sercu zawiści ani nieprzebaczenia.
I don't have any unforgiveness. I think we need to be able to start every day like that, because if you expect to have that kind of fellowship with God, those are things that you just can't have in your heart.
To bardzo ważne, żebyśmy mogli tak szczerze powiedzieć każdego dnia, dlatego że jeśli chcemy słyszeć Boga i mieć z Nim bliską relację, to w naszych sercach nie ma miejsca na takie uczucia.
Everybody understand me?
Czy ktoś rozumie, co mam na myśli?
Okay? And I would imagine that there's probably more people in here today, and certainly more watching by TV, that there is somebody in your life that you need to forgive.
Wyobrażam sobie, że siedzi tutaj nawet więcej osób i z pewnością mnóstwo ludzi oglądających nas w telewizji, którzy mają w swoim sercu kogoś, komu muszą przebaczyć.
There's probably more people like that in here than those who can say, I'm not mad at anybody.
Prawdopodobnie jest ich więcej niż tych, którzy mogą powiedzieć, że na nikogo się nie gniewają.
There's that quiet thing again.
Ale cicho się zrobiło.
Okay, how can I know what God's will is for my life?
A więc w jaki sposób możemy poznać Bożą wolę dla naszego życia?
Well, that's the big one, isn't it?
To jest wielkie pytanie. Co Bóg chce, żebym robiła?
What does God want me to do?
Jedynym sposobem, żeby się o tym przekonać, jest odważne próbowanie różnych rzeczy.
The only way you're going to find out is to step out and try stuff. It's so easy to find out what God wants you to do with your life.
Bardzo łatwo jest odkryć Bożą wolę dla naszego życia.
And people fret over that, and they sweat over that.
Choć ludzie bardzo się tego boją i stresują się tym.
John Osteen, great man of God, has gone home to be with the Lord.
John Osteen był wspaniałym Bożym człowiekiem, który odszedł już do Pana.
A missionary went to him one time and said, I'm so confused, I don't know what to do.
Ale miał kiedyś taką sytuację, kiedy przyszedł do niego pewien misjonarz i powiedział: jestem zagubiony, wiem, że jestem powołany do bycia misjonarzem, ale nie wiem, czy mam jechać do Meksyku, czy może powinienem jechać do Afryki, Indii.
I know I'm called to the mission field, but I don't know whether to go to Mexico. I don't know whether to go to India. I don't know whether to go to Africa. And he just had himself in a dither because he didn't know what to do.
A John Osteen powiedział: jedź gdziekolwiek, bracie, bo inaczej nic nie zrobisz.
And John said, well, do something, brother, lest you do nothing. You know, a lot of times we get ourselves so confused about what it is we think we're supposed to do that we don't end up doing anything except being confused.
Wiecie, bardzo często wprowadzamy się w taki stan zamieszania, myśląc, co powinniśmy dalej robić, że w rezultacie nie robimy nic oprócz bycia zagubionymi.
You know, first of all, God's not going to give you something to do that you hate.
Ale po pierwsze, Bóg nie da nam czegoś, czego nienawidzimy.
Now, he may give you something to do that you'd prefer not to do, but your gifting is going to fit
Być może da nam coś, czego byśmy woleli nie robić. Ale nasze talenty będą pasowały do każdej pracy, którą zleci nam Bóg.
whatever it is that God gives you to do. He doesn't delight in setting people up for failure.
Doprowadzanie ludzi do porażek wcale nie przynosi mu przyjemności.
And so when When I felt like God put a call on my life, I obviously wasn't going to go from making that bed I was making when God spoke to me to having a worldwide ministry, and I didn't know what to do.
Kiedy Po raz pierwszy poczułam, że Bóg powołał mnie do służby, to przecież nie wyglądało to tak, że rzuciłam wszystko w kąt, jak tylko go usłyszałam i nie zaczęłam prowadzić międzynarodowej służby.
And so I started just any opportunity at my church, I'd take it.
Nie wiedziałam, co robić, więc skorzystałam z pierwszej dostępnej okazji w kościele. I wiecie, po mniej więcej 2 tygodniach dzieci i ja wiedzieliśmy, że szkółka niedzielna nie była moim powołaniem.
Well, it took about 2 weeks for me and the kids to know I wasn't called to nursery work.
Było dla nas jasne, że to nie jest moje obdarowanie.
We all knew it. That was not my gift. To be honest, I'm not called to the helps ministry.
Dlatego, że szczerze mówiąc, nie nadaję się do usługiwania jako pomoc.
I have a gift for getting you to help me.
Mój dar polega na angażowaniu ludzi, żeby pomogli mi. Potrafię ich motywować.
I can motivate people. I <laughs> can get them on board and get them to help me with stuff.
Sprawiam, że chętnie dołączają do zespołu i pomagają mi w różnych sprawach, ale jeżeli ktoś coś rozleje w pierwszym rzędzie, to nie będę jedną z osób, które zerwą się do sprzątania za to, mogę kogoś tam oddelegować.
But, you know, if you spill some in the front row, I'm not going to be the one that's probably going to jump down there and clean it up. But I might say, I'm good at that part.
W tym jestem dobra, ze mną zawsze wszystko jest zrobione.
I can get it done. Hey, let me tell you something. There's nothing wrong with knowing yourself.
Ale powiem wam, że nie ma nic złego w poznawaniu swoich obdarowań.
Come on, you need to know yourself and stop trying to fit yourself into somebody else's box.
Musisz znać się na tyle, żeby nie wchodzić w rolę kogoś innego. Nigdy nie będziemy kimś innym.
You're not going to be somebody else. You got to be you.
Musimy być sobą.
And you know, we all have different gifts because we're all needed.
Każdy z nas ma inne obdarowania, ponieważ każdy z nas jest gdzieś potrzebny.
We're all part of a body that's supposed to function together.
Jesteśmy członkami jednego ciała, które powinno razem funkcjonować, więc nie możemy sobie nawzajem zazdrościć, chować urazy i być w nieustannej rywalizacji ze sobą nawzajem.
But we can't be jealous of each other and resentful and envious and competing and in competition. You got to find out what you're supposed to do and then get about doing it.
Musimy odkryć, do czego powołał nas Bóg i zacząć się tym zajmować.
I tried street evangelism because our church was really big into passing out tracts on the street.
Próbowałam kiedyś głosić Ewangelię na ulicy, ponieważ nasz kościół był bardzo zaangażowany w rozdawanie ulotek ewangelizacyjnych.
And I would go down, Dave and I and our kids, Saturday morning in St.
W każdą sobotę chodziliśmy ulicami St.
Louis in the winter, passing out tracts, and people would cuss you and slap them out of your hands.
Louis, rozdając ulotki, a ludzie nas wyklinali i rzucali je nam w twarz.
You know what?
Wcale mi się to nie podobało.
I did not like it.
W takich momentach przychodzą nam do głowy różne myśli, które podsyła nam szatan.
And then, you know, you go through all the stuff the devil has you go through. Well, you know, you don't care about these people that are going to hell.
Wiesz, ty chyba po prostu nie dbasz o to, co stanie się z tymi ludźmi, że pójdą do piekła.
You don't, you know, you're not willing to be embarrassed.
Ty chyba po prostu boisz się upokorzenia.
You know, you should talk to anybody.
Powinnaś przecież móc dotrzeć do każdego, ale wiecie co?
You know what? That's not my gift.
To nie jest mój talent.
I mean, I've been with people that could get on the elevator with somebody and have them saved by the time they get to their floor.
Znam za to ludzi, którzy potrafią wsiąść do windy i poprowadzić kogoś do Jezusa. A jeżeli ja bym z nim porozmawiała, to by sobie nic z tego nie zrobił.
But they do well if I speak to them, because that's
Dlatego, że po prostu nie mam takiego daru i to nic nie szkodzi.
not me. And that's okay.
Nie musimy być tacy jak ktoś inny.
You don't have to be what somebody else is. You know what a relief that could be if you would believe me today?
Wiecie, jaka to byłaby dla mnie ulga, gdybyście mogli w to dzisiaj uwierzyć?
Well, aren't I supposed to witness?
Ale czy nie powinniśmy być świadkami? Tak, powinniśmy, ale Bóg każdego z nas używa w inny sposób.
Yes, you're supposed to witness. But everybody, God uses everybody in different ways.
Dlatego cały czas powtarzam ludziom, bądźmy świadkami przez cały czas.
That's why I tell people a lot, witness all the time, but use words only when necessary.
Ale odzywajmy się tylko wtedy, kiedy jest to potrzebne.
In other words, show the love of Christ to people, and then they can't deny what God's going to do.
Innymi słowy, pokazujmy ludziom miłość Chrystusa, a nie będą mogli zaprzeczyć temu, co Bóg chce zrobić w naszym życiu.
Well, God wants to guide you every day of your life.
Bóg chce nas prowadzić każdego dnia naszego życia.
I suggest that you begin by believing that you can hear from God and also be willing to do what He says for you to do.
Sugeruję, żeby zaczynać każdy dzień wierząc, że możemy usłyszeć coś od Boga, a także być gotowymi zrobić to, o co nas poprosi. Każdy z nas musi nauczyć się, jak słyszeć Boży głos i uczymy się tego poprzez czytanie Biblii, a także nasze doświadczenia.
How to hear from God is something that we all have to learn, and we learn it through study, and we also learn it through experience.